Loża radiowa.
W Loży Radiowej witamy dzisiaj Violettę Porowską. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam pięknie.
Wicewojewoda Opolska i szefowa Prawa i Sprawiedliwości w regionie. Pani wojewodo, chciałabym zacząć od tego, że Polska jest w 13 krajów na świecie, gdzie najlepiej się żyje. To jest awans o 10 miejsc, oczek.
Oczek.
Spory skok.
Skok jest spory i trzynastka okazała się dla nas szczęśliwa. Ja muszę powiedzieć, że jakby ta wiedza o tym, że Polska jest najlepszym miejscem do życia, to jest oczywista oczywistość dla nas przecież, dla nas Polaków. Ja zawsze to potwierdzałam. Miałam takie szczęście w życiu, że studiowałam w kilku miejscach w Europie, byłam na stażu także długim w Danii i za każdym razem, kiedy przyjeżdżałam z tych pięknych przecież krajów do Polski, to prawie całowałam polską ziemię. Tutaj się czuję najlepiej, tutaj mam swoich ludzi, tutaj rozumiem wartości, tutaj rozumiem relacje międzyludzkie, tutaj rozumiem tę radość, tę serdeczność Polaków. To cudowne stwierdzenie gość w dom, Bóg w dom, kiedy wszystko się otwiera, te nasze zwyczaje, to jest to, co rozumiem i czuję, więc zawsze się zgadzałam z tym, że w Polsce się żyje jak najlepiej.
Ale ten ranking HSBC raczej chyba brał pod uwagę warunki do życia, prawda?
Natomiast bywało... Tak, tak jest. Natomiast te parę lat temu to było oczywiście takie przywiązanie po prostu do dziedzictwa swojego kulturowego, historycznego. Natomiast to, co się zmieniło przez ostatnie lata i te 10 oczek w górę, to jest właśnie to, co widzimy wokół siebie, czyli infrastrukturę, czyli dostępność do wielu usług, czyli takie wielkie gospodarcze przyspieszenie, czyli wszystko to, co powoduje, że zwykłe życie staje się zdecydowanie bardziej komfortowe, łatwiejsze, przyjemniejsze. To, że dzisiaj chociażby ten program 500+, który jakkolwiek jest oceniany, już nie wdawajmy się w dywagacje, natomiast popatrzmy obiektywnie, iż jest to rzeczywiście dopływ po prostu kapitału, który każda rodzina może wykorzystać, by lepiej żyć. I to powoduje...
Dlatego 500+ już chyba nikt nie neguje.
Mam taką nadzieję, <laughs> mam taką nadzieję.
Mam takie wrażenie. <laughs>
Ostatnio pojawiły się głosy polityków z opozycji, że należy znowu przereformować te 500+, więc ja śledząc te doniesienia po prostu no tak z bólem serca na to patrzę, bo jestem przekonana, że między innymi 500+ powoduje, że ten ranking jest taki wysoki. Po prostu nam się lepiej żyje. Ludzie mogą wydawać więcej pieniędzy na konsumpcję i to dobrze. Czyli mogą sobie wymarzyć różne rzeczy, a następnie je zakupić albo zrealizować. To, że poprawiają nam się drogi, to, że poprawia nam się w ogóle architektonicznie Polska, to, że wiele rzeczy jest zdecydowanie łatwiej dostępnych, po prostu one są. No to jest widoczne z poziomu naszego polskiego, ale również jest widoczne z poziomu właśnie oceniających w ramach rankingu tego światowego. I bardzo się z tego cieszę. Jesteśmy w tak zacnych przecież, w tak zacnym towarzystwie jak Kanada, Szwajcaria, I cóż tutaj więcej powiedzieć? Jesteśmy w doborowym towarzystwie i na właściwym miejscu i na pewno, kiedy ranking będzie powtarzany za czas jakiś, jestem przekonana, że te nasze oczka znowu będą w górę szły, a to dlatego, że wciąż się wszystko na lepsze w Polsce zmienia.
No właśnie chciałam o to pytać, w którym miejscu będziemy za 5 albo za 10 lat?
Bardzo wysoko będziemy na pewno. Bardzo wysoko będziemy, ponieważ ta dynamika...
Pierwsza piątka może?
<laughs> O, pierwsza piątka. Dobrze, typujmy w pierwszą piątkę. Tak, myślę, że będziemy bardzo wysoko, dlatego że ta dynamika zmian w Polsce jest olbrzymia. Jest po prostu olbrzymia i to jest fakt statystyczny, który zostaje odnotowywany i na który wpływ mają te wszystkie dopływy pieniędzy, które się w Polsce wydarzyły, te zmiany takie infrastrukturalne, nazwijmy je gospodarcze, ale również społeczne, socjologiczne. Zaczynamy umieć z tego korzystać we właściwy sposób. To już jest nie tylko taki hura, optymizm i cieszenie się, że wreszcie mamy i tylko i wyłącznie przejadanie, ale również cieszymy się, że mamy i zaczynamy już umieć zarządzać swoimi zasobami. Jeżeli naszym zasobem jest pewnego rodzaju kreatywność, to tak, wykorzystujemy to, wspieramy młodych ludzi, młode talenty, wspieramy coś, co się ładnie nazywa start-upami, czyli młodych, którzy chcą zainwestować swój intelekt. Bardzo dużo przecież pieniędzy jest przeznaczanych właśnie na zainwestowanie w młode talenty, w młodą przedsiębiorczość. To jest przecież bardzo ważne. Bardzo dużo inwestujemy w to, aby Polska pięknie wyglądała. To też jest ważne. Dużo inwestujemy w rodzinę w najlepszym tego słowa znaczeniu, czyli dzisiaj inwestując w rodzinę mówimy o tym, że od najmłodszego pokolenia to państwo musi zaopiekować się młodym, średnim i starszym, czyli to młode dziecię ma miejsce w żłobku, ma miejsce w przedszkolu, ma dobrą szkołę, ma zapewniony dobry start, nomen omen program Dobry Start, ale również ci ze średniego pokolenia mogą przecież zainwestować siebie w dobre zawody, wybierać już teraz tak naprawdę. Powtarzam to, co się mówi na ulicy, co się mówi wśród ludzi, że to pracownik wybiera pracodawcę. To też jest efekt pewnych zmian i też wpływa na to, że dobrze jest oceniana pozycja Polski. Ten ze średniego pokolenia może po pracy skorzystać z wielu atrakcji, z wielu propozycji, jak ten wolny czas spędzać. Ma również pieniądze na to, by realizować swoje pasje. Dzisiaj myślimy też o seniorach, myślimy o tych seniorach, którzy są nadal aktywni, a coraz więcej tych seniorów jest. Proszę spojrzeć, jakie propozycje dla seniorów. Zaczynamy już myśleć o tym, jak dobrze żyć i jak żyć w każdym wieku, więc seniorzy dzisiaj mogą w tych swoich klubach, klubach aktywności się zrzeszać, bywać. Coraz więcej tych Miejsc, gdzie będąc na emeryturze mogą aktywnie, interesująco, atrakcyjnie spędzać, będąc w grupie. Myślimy o tych seniorach, którzy są również schorowani, którymi się trzeba opiekować. To krok za krokiem się pojawia i żyje się po prostu coraz lepiej. I będzie się żyło coraz lepiej. Kiedy mnie pani pyta, kiedy się to wydarzy, no ja chciałabym powiedzieć, że kolejne 4 lata to będą kolejne 4 lata, kiedy będziemy coraz więcej inwestować w nasz piękny kraj, w naszych ludzi, w naszych mieszkańców, żeby im się po prostu żyło coraz lepiej. Więc ta pierwsza piątka, o której mówi pani redaktor, jest w zasięgu ręki już za 4 lata. To jest moja taka projekcja, niech ktoś nazwie to marzeniem, życzeniem, ale niech nam się wszystkim spełni.
Do rozmowy wrócimy za chwilę. Teraz troszeczkę politycznie chciałabym porozmawiać. Po konwencji programowej Prawa i Sprawiedliwości dużo komentarzy, minął już praktycznie tydzień. Czy te wszystkie pomysły, jakie na konwencji zbierano, poukładano już mniej więcej w ofertę dla Polaków?
Ona przez cały czas jest układana. Samych paneli specjalistycznych było ponad 60. Na każdym panelu takie bardzo eksperckie były podejmowane tematy i w sposób absolutnie profesjonalny rozmawiano o różnych kwestiach, właśnie z poziomem życia związanych, właśnie z rozwojem polskiej gospodarki, właśnie z ochroną zdrowia, bo przecież to jest temat dzisiaj bardzo ważki. Nawet o kwestiach, które związane są z Opolszczyzną, czyli udrożnienie Odry, ale również jak państwo jako państwo ma funkcjonować, którą drogę państwowości wybieramy. Czy my mamy być państwowością federalizacyjną, którą tak w tej chwili foruje opozycja, czy jednak mamy być bardziej scentralizowani, za to blisko siebie, tak jak do tej pory funkcjonowaliśmy. Różne tematy ważkie, trudne były podejmowane i niełatwo jest to zagregować, skondensować w ciągu jednego tygodnia, bo to przecież ile, 5 dni od konwencji minęło i szybciutko Państwu podać tę informację w formie już jakiejś spiętej, skondensowanej. To
Ale tak pytam o to dlatego, że Platforma Obywatelska się szykuje do swojej konwencji programowej piątek i sobota.
już jutro zaczyna, tak? Tak, czyli dzisiaj.
Tak, więc oni zaznaczają, że oni program cały czas mają od wielu lat. I teraz będą...
Tylko że gdzieś czasami przepadał w zamrażarkach, jak to się mówi sejmowych.
Nie, nie, ten program jest bardzo dobrze znany i on się składa z jednego zdania: wyciąć PiS. To nie mówię tylko i wyłącznie jako polityk Prawa i Sprawiedliwości, tylko jako obserwator tego, co się wydarza sceny politycznej. No proszę powiedzieć, na czym polega program Platformy Obywatelskiej, czy teraz już w całości kilku partii zwartych pod sztandarem koalicji? No tak naprawdę, gdyby wziąć poszczególnych członków koalicji w różnych miejscach Polski, zadać im pytanie, jaki jest program, to zaczyna się jąkanie, bo oni po prostu tego programu nie mają. Gdyby wziąć członków Prawa i Sprawiedliwości w różnych punktach Polski w tej chwili zapytać, jaki jest program Prawa i Sprawiedliwości, cytuje się z pamięci, rozwija się te zagadnienia. Natomiast Platforma Obywatelska naprawdę nie ma, Koalicja Obywatelska naprawdę nie ma tego programu.
I dzisiaj jak się państwo spotykają, to ja nie wiem, nad czym będą dywagować. Chyba będzie to wyglądało jak ostatnie wystąpienie pana Grzegorza Schetyny, który słowo program i ramowo odmienił przez wszystkie możliwe przypadki i koniugacje istniejące w języku polskim, z tego tytułu, że z tego nic nie można było wycisnąć. No nic nie można było wycisnąć i właściwie chapeau bas, wielki ukłon dla pana Schetyny, że przez pół godziny był w stanie dokonywać odmiany tych dwóch słów. Naprawdę, Platforma, koalicja dzisiaj nie ma tego programu. Ja nawet z ciekawością dzisiaj wieczorem, jutro sobie obejrzę podsumowanie tej konwencji programowej, bo jak ona będzie wyglądała, trudno powiedzieć, natomiast patrząc,
Ale też zapowiadają kilkadziesiąt paneli czy grup dyskusyjnych.
cieszę się, że kopiują z nas, dobry przykład mają, bardzo się cieszę, ale proszę zobaczyć, spotykaliśmy się tydzień temu w absolutnie doborowym eksperckim towarzystwie, nie tylko biegłych, tych, którzy mają te tęgie umysły, którzy są kojarzeni z Prawem i Sprawiedliwością, a wręcz odwrotnie. Na spotkania na naszej konwencji programowej Prawa i Sprawiedliwości zaproszeni byli przedstawiciele jakby różnej myśli. Właśnie po to, żeby wykuć jak najlepszy program, żeby ten program był z pewną perspektywą różnych umysłów. No i konwencja, która dzisiaj się wydarza, to była konwencja, która była nieśmiało jakiś czas temu zapowiedziana, natomiast po sukcesie konwencji Prawa i Sprawiedliwości mocno i hucznie wypowiadana przez koalicję, właśnie idąc tropem i śladem i Prawa i Sprawiedliwości. Oczywiście, że sobie troszeczkę ironizuję, że cieszymy się, że kopiują nasz przykład. Natomiast mówię to też dosyć świadomie, bo prawda jest taka, że jak proponowaliśmy 4 lata temu program 500+, to była wielka, wielka krytyka ze strony wtedy Platformy Obywatelskiej. Platforma przez jakiś czas analizowała, jak się program przyjmuje w praktyce, jakie są opinie mieszkańców, czyli mówiąc krótko elektoratu. I kiedy okazało się, że wszystko jest pozytywnie, to nagle zaczęła program lubić. Czyli no, takie, powiedziałabym, koniunkturalne nastawienie to jest takie dosyć charakterystyczne dla Platformy i dla koalicji.
Ale a propos tego 500+, politycy Platformy czy Koalicji Obywatelskiej, Europejskiej często podkreślali, że Prawo i Sprawiedliwość rozdaje pieniądze, właśnie tutaj wskazując na program 500+, a nie zajmuje się kompletnie takimi dziedzinami jak na przykład ochrona zdrowia. Tak mówili jeszcze przed konwencją programową Prawa i Sprawiedliwości.
No, to jest temat, którym rzeczywiście koalicja chce się wreszcie zająć, czyli ochroną zdrowia i stara się w ten sposób uderzyć w Prawo i Sprawiedliwość, nie dostrzegając faktów. A ja nawet z naszego podwórka, z tego tygodnia przytoczę fakty. Tutaj z województwa opolskiego 2 dni temu przecież anonsowałam Państwu historyczne wydarzenie, czyli dodatkowych 100 milionów, prawie 100 milionów złotych, które właśnie w tym miesiącu dokładamy, a wcześniej jeszcze dołożyliśmy wcześniej 15 milionów, spowodowało, że dzisiaj budżet naszego województwa na ochronę zdrowia przekracza 2 miliardy złotych. Nie było takiej sytuacji w historii, żeby budżet województwa opolskiego na ochronę zdrowia wynosił ponad 2 miliardy złotych. Dlaczego o tym mówię? Bo to jest fakt, który pokazuje, że nieprawdą jest, iż Prawo i Sprawiedliwość nie zajmuje się ochroną zdrowia. Prawo i Sprawiedliwość zajmuje się ochroną zdrowia, traktując to absolutnie jako priorytet. Pan Morawiecki powiedział w swoim przemówieniu w Katowicach, że ochrona zdrowia jest właśnie naszym priorytetem. Jako pierwsze to wymienił i my się tym absolutnie zajmujemy, za bary się z tym bierzemy. Sprawa nie jest łatwa i wszyscy wiedzą, że nie jest łatwa. Wiemy to my, organizatorzy ochrony zdrowia, wiedzą to pacjenci. Natomiast nikt nie może nam zarzucić, że my tego tematu nie podejmujemy. Nawet w trudnych, kryzysowych sytuacjach staramy się rozwiązać problem. Jak był rok temu problem z rezydentami, to nie tylko, że stanęliśmy do otwartej rozmowy z rezydentami, spróbowaliśmy znaleźć rozwiązanie. Kiedy był problem z paniami pielęgniarkami, też to rozwiązanie szukaliśmy. Kiedy problem był z ratownictwem, też tego rozwiązania szukaliśmy. Za każdym razem stajemy z otwartą przyłbicą wobec problemu, to po pierwsze, a po drugie, mamy swój projekt, mamy swój program, mamy cele strategiczne, które chcemy osiągnąć.
Loża radiowa.
Czy popełniamy błędy? Zapewne tak. I mówię to nie tylko dlatego, że polskie przysłowia są mądrością narodów, ale naprawdę to prawda. Nie myli się tylko ten, kto nic nie robi. My robimy i być może te błędy popełniamy, do których się przyznajemy, staramy się je natychmiast po pierwsze eliminować, po drugie korygować i po drugie efekty jakiegokolwiek błędu staramy się zmniejszać, minimalizować. Natomiast na pewno o ochronę zdrowia dbamy i jeżeli Platforma czy koalicja chce w nas rzucać kamieniami z ogródka ochrona zdrowia, to my zapraszamy do rozmowy po prostu. Zapraszamy do rozmowy i skoro tak, to spróbujmy wspólnie wykoncypować, co jest najlepsze. Ale samo rzucanie kalumni i myślenie, że to przyniesie efekt, to za mało, dlatego że po prostu ludzie widzą, że przez te 4 lata w ochronie zdrowia staraliśmy się zrobić jak najwięcej. Te 100 milionów, które dodatkowo przecież wpływają dzisiaj na teren województwa opolskiego, te pieniądze, które wcześniej daliśmy w pierwszej połowie tego roku, z czym zaskutkowały? No ano zaskutkowały na przykład tym, że coś takiego jak rezonans magnetyczny, tomograf komputerowy, leczenie zaćmy, to dzisiaj są nielimitowane świadczenia. Dzisiaj w wielu punktach na terenie naszego województwa bez kolejki można otrzymać to świadczenie. Z tego się po prostu cieszymy. W ciągu 3 miesięcy, właśnie czyniąc te świadczenie świadczeniem nielimitowanym, kwiecień, maj, czerwiec, w ciągu tych 3 miesięcy zrobiliśmy o 2,5 tysiąca więcej rezonansów magnetycznych, badań.
I o tyle zmniejszyła się kolejka po prostu.
I o tyle się przecież właśnie o 2,5 tysiąca w porównaniu do analogicznego czasu w roku ubiegłym. Wiecie Państwo, co to oznacza? To naprawdę, jak Pani mówi, krótko mówiąc, o tyle się zmniejszyło, o 2,5 tysiąca badań się zmniejszyła, czyli za tymi badaniami stoją konkretni ludzie, konkretni pacjenci przebadani.
Przebadanie.
A do rozmowy z naszym gościem wrócimy za chwilę.
Naszym gościem jest wicewojewoda opolski Violetta Porowska i szefowa PiS na Opolszczyźnie. Pani wojewodo, jak wygląda kwestia, jeśli chodzi o listy wyborcze? Ostatnio rozmawialiśmy o tym, że pewna lista jest jeszcze ułożona w kolejności alfabetycznej. Jak to dalej wygląda? Już poszczególne miejsca są przydzielone. Zostało to wysłane do akceptacji do Warszawy.
Tak, oczywiście. Lista właśnie w kolejności alfabetycznej z 24 nazwiskami, bo tyle miejsc na liście jest państwo głosując na liście będą mieli do dyspozycji aż 24 kandydatów. Została wysłana oczywiście również z osobami rezerwowymi, bo wiadomo, że wszystko się wydarzyć może. I jest w Warszawie. Takie procedury są w Prawie i Sprawiedliwości, że propozycje, które są składane, rekomendowane przez okręgi, tak jak myśmy to zrobili, są następnie analizowane na komitecie politycznym.
A kolejność kto układa? Region czy Warszawa?
Absolutnie wspólnie to robimy w tym sensie, że propozycje, jakie my dajemy, jakie daje Warszawa, komitet polityczny czy pan prezes, który ostatecznie zatwierdza listy, przez cały czas są konsultowane. Także te konsultacje oczywiście przez cały czas trwają. Ja państwu w tej chwili nie powiem, jaka jest pozycja poszczególnych osób. Nawet o poszczególnych osobach nie chcę rozmawiać, bo to się toczy.
A nazwisko Porowska na którym miejscu będzie? <laughs>
Ja właściwie powinnam powiedzieć w ten sposób, że pan prezes Kaczyński, który uczynił mnie swoją decyzją szefową całych struktur na Opolszczyźnie, PiS-u na Opolszczyźnie, dwa zadania wielkie mi nałożył. Pierwsze zadanie to były wybory do Parlamentu Europejskiego i czuwanie nad tymi wyborami. Jak państwo widzicie, te wybory, mimo że ja nie kandydowałam, ale bardzo aktywnie brałam udział właśnie w procesach kampanijnych. No to są wybory, które możemy uznać dla Prawa i Sprawiedliwości na Opolszczyźnie za zakończone sukcesem. Wspaniały wynik, kiedy w 6 na 12 powiatów wygraliśmy, więc cieszymy się. Drugie zadanie, które pan prezes nałożył, to również wybory do Parlamentu Krajowego. Do Parlamentu Krajowego i tutaj absolutnie będę czuwała nad kampanią do Parlamentu Krajowego. Czy zaufanie pana prezesa wobec mojej osoby pójdzie dalej, to się po prostu zobaczy. Ja oczywiście jestem do dyspozycji, od 2002 roku jestem w Prawie i Sprawiedliwości i wiem, że te decyzje, które były do tej pory podejmowane, zawsze były decyzjami właściwymi i po prostu musimy robić swoje. Na dzisiaj dyspozycja dla mnie, jako dla szefowej PiS-u, dla wszystkich moich koleżanek i kolegów, członków Prawa i Sprawiedliwości jest oto taka: praca i dyscyplina. I nad tym się dzisiaj skupiamy, ponieważ te wybory są fundamentalnie dla nas ważne i musimy je po prostu wygrać.
To ja mam jeszcze jedno Pytanie, które mnie nurtuje i powiem szczerze od dawna i powiem wprost. Jeżeli układa się kolejność na liście wyborczej, to bierze się pod uwagę to, kto ma większe przełożenie na tych, którzy decydują o kolejności, czy są prowadzone szczegółowe analizy pokazujące, kto jaki ma potencjał do zdobycia ilu głosów i czy na przykład przesunięcie nazwiska z drugiego na czwarte miejsce zaszkodzi liście, czy ta osoba na czwartym miejscu ma takie nazwisko, że z którego by miejsca nie startowała i tak, i tak określoną liczbę głosów w liście przysporzy.
Wszystkie przesłanki są brane pod uwagę. Proces kształtowania listy, jak ona będzie wyglądała, jest w ogóle niesamowicie interesującym procesem, bo bierze się pod uwagę te wszystkie wskaźniki, o których pani mówiła. Po pierwsze, najważniejszy jest wynik. To jest zawsze najważniejsze. Lista musi być najsilniejsza z możliwych. I jak weźmiemy pod uwagę ten aksjomat, to później już się bardzo łatwo układa, czyli musi być bardzo silne nazwisko i teraz pytanie, czy to nazwisko jest silniejsze wtedy, kiedy jest na wyższej pozycji, czy na niższej pozycji. Jeżeli jest tak samo silne na niższej pozycji, to spokojnie może być na niższej, ale czasami są takie nazwiska, że warto, żeby były, mimo że same sobie są silne, że warto, żeby były na wysokiej pozycji, ponieważ są świetnymi lokomotywami. Warto, żeby pociągnęły dalej tych, którzy są na niższych pozycjach i dopiero zaczynają swoją drogę polityczną. Warto ich jeszcze wesprzeć mocniej. Także ten proces jest niezwykle ciekawy, natomiast zawsze jest tak, że wynik jest najważniejszy. No, na liście muszą być najsilniejsze nazwiska, bo one po prostu muszą zrobić wynik. A cała lista musi być też spójna. Nie są dobrymi pomysłami, tak z mojego politologicznego doświadczenia, nie są dobrymi pomysłami takie listy, które zostały ukształtowane, jedna dobra, silna postać, a reszta no, dopiero stawiająca kroki. Nie, nie. Lista musi mieć zawsze najsilniejszych, najsilniejszych kandydatów, od pierwszego do ostatniego miejsca i to wtedy lista jest najsilniejsza. Dlatego, że nawet osoba, która jest na niższej pozycji, ale jeżeli jest w swoim środowisku znana, nawet jeżeli to środowisko nie jest takie szerokie, nie obejmuje całego województwa, ale jeżeli w swoim środowisku jest dobrze znana, to ona te swoje głosy zbierze. I właśnie o to chodzi. Właśnie o to chodzi, żeby po pierwsze zbierać te swoje głosy spośród swoich przyjaciół, osób do siebie przekonanych, no i rozszerzać się na osoby, które do tej pory na przykład nie głosowały, no w tym przypadku na Prawo i Sprawiedliwość, w naszym przypadku na Prawo i Sprawiedliwość. I przecież dostrzegamy właśnie teraz ten proces. Ten proces dostrzegamy, bo w wyborach do Parlamentu Europejskiego w tym roku liczba głosów oddanych na Prawo i Sprawiedliwość tutaj na terenie województwa opolskiego to 115 tysięcy prawie.
W porównaniu do wyborów sejmowych. Dla przykładu, bo nie mówię o wyborach do Europarlamentu sprzed 5 lat, bo to jest zupełnie niereprezentatywne, bo w ogóle nie ten poziom popularności miało Prawo i Sprawiedliwość, ale do Sejmu, no to mieliśmy 95 tysięcy. Czyli proszę spojrzeć, o ile tysięcy głosów na Opolszczyźnie wzrosła liczba głosujących na Prawo i Sprawiedliwość. Czyli udało się przekonać do siebie ludzi i pozyskaliśmy kolejnych wyborców. No i tak to działa w polityce, tak to w politologii właśnie działa. Chodzi o to, żeby rozszerzać swój elektorat i zdobywać jak największą liczbę głosów. A tą liczbę głosów zdobywa się właśnie dając na listy bardzo zróżnicowaną propozycję kandydatów. Ktoś może lubi Violettę Porowską, ale ktoś inny będzie lubiał, nie wiem, Jerzego Naszkiewicza. W związku z powyższym i te dwie osoby muszą być, ale powinniśmy również dać osobę z Praszki, powinniśmy dać osobę z Brzegu, z Nysy, powinniśmy z Lasowic Wielkich dać. No na pewno powinniśmy z Ozimka. Także reprezentacja każdego terenu, każdego środowiska musi być.
Dziękujemy za rozmowę. Naszym gościem była Violetta Porowska, szefowa PiS na Opolszczyźnie.
Dziękujemy.
Dziękuję pięknie.
Loża radiowa.